Edyta Górniak odpowiada na zarzuty po i grzmi, odebraliście R A D O S C wczorajszemu zwycięzcy. Wciaz nie milkna echa niedzielnych preselekcji do Eurowizji dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Triumf Blanki Stajkow nie tylko spotkał się ze stanowczym sprzeciwem wielu fanów konkursu, lecz również zaowocował teoriami spiskowych na temat wyniku głosowania. Podczas gdy najwięcej głosów widzów zdobył Jann. W klasyfikacji jury najwyżej uplasowała się właśnie Blanka. W sieci pojawiły się nawet sugestie, jakoby wokalistka miała być sfaworyzowana przez skład jurorski. Internauci wskazywali na rzekoma bliska znajomość artystki z Alanem Krupa, synem przewodniczącej jury Edyty Górniak. Mówiło się także, iż za choreografię Blanki miał odpowiadać inny z jurorów, Agustin Egurrola. W obliczu medialnego zamieszania wokół preselekcji do Eurowizji oraz zarzutów o ustawiony wynik i faworyzowanie Blanki głos postanowiła zabrać przewodnicząca jury Edyta Górniak. W poniedziałek wokalistka opublikowała na Instastories obszerne oświadczenie. Górniak podkreśliła: rola przewodniczącej jury nie dawała jej żadnych specjalnych uprawnień i była odpowiedzialna jedynie za swój głos. Zapewniła też, że jurorzy nie mieli czasu na konsultowanie swoich decyzji. Czytając kilka komentarzy na moim profilu, wnioskuję, że regulamin wczorajszego głosowania nie był dla ludzi jasny. Wyjaśniam więc, że ze swojej strony odpowiadam wyłącznie za swoją punktację, która liczyła się nie w większym, lecz równym stopniu ze wszystkimi pozostałymi głosującymi. Przywilej tytułu przewodniczącej był uhonorowaniem mojej obecności, a nie rola decyzyjności nadrzędnej, jak niektórzy spekulują. Jedyny moment wspólnej debaty i podliczania punktów wszystkich pięć jurorów mógł odbyć się w przerwie, podczas której przygotowywałam się do swojego wystąpienia. Co działo się na oczach całej widowni, czytamy. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Górniak nie ukrywała, że jest głęboko zasmucona cała afera oraz faktem, iż muzyczne widowisko może rozbudzić w ludziach nienawiść. W dodatku w tak trudnych czasach. Zdaniem wokalistki niektórzy są w stanie wykorzystać każdą okazję, by stworzyć intrygę i dać upust swojej goryczy. Smutny to obraz, bo daje wniosek, że jest procent społeczeństwa, który po prostu lubi, a nawet musi nienawidzić. Wręcz znajduje w tym rozrywkę i adrenalinę, czytamy. Jak stwierdziła Górniak, hejterzy skutecznie odwrócili uwagę od zwycięstwa Blanki oraz pozostałych uczestników preselekcji.
Przy okazji posadzając oszustwo jury oraz jej potomka. Drodzy hejterzy, którzy odebraliście radość wczorajszemu zwycięzcy, a także zdominowaliście agresję cela uwagę od wszystkich pozostałych wspaniałych uczestników. Posadzając oszustwo wszystkich jurorów, w tym mnie, a nawet mojego syna, mój apel do was. Gdybyście z taka sama gorliwością mówili o miłości, co mówicie o nienawiści, nie byłoby wojen na tym pięknym świecie. Bo wojny zaczynają się w nienawidzącym sercu, napisała. Górniak zdarzyła już także odpowiedzieć na kilka komentarzy na temat preselekcji, które pojawiły się pod jej najnowszym instagramowym wpisem. Jedna z internautek zasugerowała na przykład, że piosenka Blanki jest luzaco podobna do utworu solo grupy Clean Bandit. Edyta odniosła się do zarzutów i przy okazji opowiedziała nieco o pracy jury preselekcji, zapewniając, że rola przewodniczącej nie dawała jej specjalnych uprawnień. Jeśli faktycznie jest takie zgłoszenie i realny zarzut, to z pewnością będzie na to reakcja. Bo odpowiada za to twórca utworu. Nie bardzo jednak rozumiem, dlaczego wszystkie prośby kierowane S A do mnie. Byłem tak jak wszyscy artyści, gościem projektu. A tytuł przewodniczącej w tym wypadku nie powiększał mojej roli. Jedynie honorował moja obecność. Nie było nawet obrad, każdy oddał swoją kartę. Przeczytałem tu kilka komentarzy, jakobym była szefem szefów i sama o wszystkim decydowała. Może normalni ludzie zauważają, że kiedy głosy były liczone, ja byłam przygotowywana do swojego wystąpienia Andromedy. Ludzie to się uwielbiają nakręcać. Serio, odpowiedziała. Wokalistka zamieściła też pod postem komentarz, w którym poleciła wszystkim osobom widzacym jakie jest dowody niejasności w preselekcjach zgłoszenia się do producentów. Zobaczcie całe oświadczenie Górniak.